Bartłomiej Ryś, kłaniam się serdecznie, Polski Caravaning. Witam i pozdrawiam z Stuttgartu, gdzie trwają targi CMT 2022, co do wielkości targi karawaningowe w tym kraju. Za moimi plecami auto, do którego oczekiwania były naprawdę, naprawdę bardzo duże. Gdybyśmy mieli sekcję plotkarską na polskim karawaningu, to myślę, że właśnie o tej marce i o tym samochodzie byśmy mogli napisać przynajmniej kilka artykułów. Mowa oczywiście o marce Affinity, która została stworzona we współpracy szwedzkiej firmy KB i projektantem właśnie tej firmy i właściwie twórcą tej marki został doskonale znany nam wszystkim Jacek Jaskot, który do tej pory przez kilka lat współpracował z marką Globe-Traveller, tworzącą właśnie podobne kampervany. Jacek Jaskot rozstał się z firmą i stworzył coś własnego, coś oryginalnego. No właśnie, czy tak się stało? Oczekiwania, tak jak mówiłem, były naprawdę duże. Czy to będzie kopia Globe-Travellera? Czy to będzie coś nowego? Czy to będzie powiew świeżości? Czy da się w ogóle na rynku kampervanów stworzyć coś innego, coś nietypowego? Przechodzimy do cennika, zacznijmy od niego. Zaczynamy od cennika, ponieważ on sam jest zdecydowanie inny od pozostałych marek dostępnych chociażby na targach. Te ceny, które widzicie, samochód bazuje albo na Fiacie Ducato, albo na Peugeotie Boxerze i zobaczcie, zwróćcie uwagę, że oba silniki są tymi mocniejszymi silnikami. Te ceny są naprawdę wysokie, 70-75 tysięcy euro, ale o co chodzi? Tak naprawdę samochód jest wyposażony we wszystko to, co jest niezbędne w podróżowaniu. Mam na myśli naprawdę wszystko. Tutaj jest markiza, miejsce na dwie butle gazowe, bardzo duże zbiorniki na wodę, pełne wyposażenie we wszystkie funkcjonalności w środku. Tak naprawdę jedynych rzeczy, które brakuje, to panele solarne na dachu i to wszystko. Tutaj nawet nie ma potrzeby zbudowania, dodania bagażnika rowerowego. Dlaczego? No właśnie, bo to jest jedna z właściwie najbardziej spektakularnych nowości, jeżeli chodzi o właśnie zabudowę kampervanów. Ale żeby to Wam pokazać, musimy przejść na tył pojazdu. Chodźcie razem ze mną, bo znacie na pewno problem dotyczący przeróżnego przechowywania rowerów wartych niekiedy naprawdę kilkanaście tysięcy złotych i właśnie trzymając je tutaj i parkując na dziko, no cóż, narażamy się na kradzież, prawda? Wystarczy otworzyć tylną klapę nowego kamper-vana, odsunąć drugie drzwi, standardowe łóżko, no niekoniecznie takie standardowe. Zobaczcie sami, jak to działa. Wystarczy uruchomić kluczykiem Specjalny panel i po prostu tylne łóżko w stylu francuskim podnieść do góry. Co to da? No właśnie stworzy nam tu dodatkową przestrzeń na właśnie magazynowanie rowerów. Jeżeli wasz rower mieści się na wysokość, ale nie mieści się na długość, spokojnie, projektant również o to zadbał. Te tylne, a właściwie przednie drzwiczki otwierają się i dodatkowo mamy specjalny schodek, który się otwiera. Tak jak widzicie teraz na materiale wideo, ten schowek, o właśnie, ten stopień otwiera się po to, żeby móc dosunąć rower do samego końca i dzięki temu zamknąć tutaj właśnie tylną klapę. Tutaj bez problemu zmieścimy nie tylko rower tak naprawdę, bo co ciekawe, pomimo tego, że jest to blaszak, jest to typowy kamper-van zabudowany na Fiacie lub Peugeocie, on w dalszym ciągu jest bardzo lekką konstrukcją, bo w stanie gotowym do jazdy, jak udało mi się dowiedzieć, waży zaledwie 3050 kg, więc na ewentualne bagaże zostaje naprawdę dużo. Jak udało się to osiągnąć? Ano właśnie tak, że zastosowano zupełnie inne rozwiązanie, jeżeli chodzi o materiały, zupełnie inaczej przeprojektowano wnętrze i dzięki temu w porównaniu, bo od tego porównania nie możemy uciec, w porównaniu do Globe-Travellera tutaj naprawdę mamy i sporo miejsca, i sporo miejsca na bagaże, jeżeli chodzi o kilogramy. Przejdźmy do środka, bo tam znajdziemy największe innowacyjności, jeżeli chodzi o właśnie nową markę Affinity. Jesteśmy na premierze tak naprawdę tego samochodu, więc od ewentualnych emocji nie da się uciec, ale staram się naprawdę podejść do tego samochodu jak najbardziej obiektywnie. Tutaj z tyłu mamy typowe łóżko francuskie, ale jak sami widzicie, Jacek delikatnie zmienił jego układ. Tutaj ta część wędruje do góry i w ten sposób możemy tutaj ułożyć sobie poduszkę, wziąć ulubioną książkę i tutaj swobodnie ją sobie poczytać. Dodatkowo te wszystkie oświetlenia, które widzicie z tyłu, można je regulować po prostu kręcąc wokół nich palcem, możemy je ściemniać bądź zjaśniać i dzięki temu jest to też nowa zaleta, której nie znajdziemy w innych rozwiązaniach tego typu. Łazienka została dosyć standardowa, czyli podobna do tego z Globe-Travellera, natomiast zupełnie zmieniono te wycięcie tutaj na umywalkę. Pozwolicie, że ja tutaj wejdę na chwilę. Sami zobaczcie, że miejsca nad głową nie brakuje. Tutaj spokojnie osoba dorosła o wzroście 185 cm zmieści się bez najmniejszego problemu. Standardowo umywalkę otwieramy w ten sposób, ale jest ona nieco inaczej wykonana, zaokrąglona, a dodatkowo nawet tutaj za lustrem znajdującym się w łazience udało się projektantowi wykorzystać tą przestrzeń i tutaj mamy malutki schowek, uwaga, ze złączem 230 V, także tutaj naprawdę udało się stworzyć coś nowego, coś niesamowitego, że w ogóle udało się wymyśleć coś nowego na bazie kamper-vana. Z drugiej strony mamy tutaj po zamknięciu oczywiście przestrzeń, tak jak mówiłem wcześniej, mamy do wykorzystania każdą przestrzeń, każdy centymetr. Tutaj stworzono taką specjalną szafę na ubrania.
Mamy dodatkowe schowki, dodatkowe półki otwierane. One podobnie jak w Globe-Travelerze są nieco wąskie, ale z drugiej strony mamy tutaj bardzo dużą przestrzeń w środku. No właśnie, tutaj tej przestrzeni na pewno nam nie zabraknie, ale dodatkowo pragnę zwrócić uwagę, że ten cały blat kuchenny jest wyższy, więc ja, mając wspomniane 185 cm wzrostu, o wiele łatwiej mi się tu operuje. Mam o wiele łatwiejszy dostęp do kuchenki czy zlewu, czy chociażby tutaj właśnie do tej lodówki Dometica. Proszę bardzo. Jest ona całkiem przestronna i tutaj bez problemu się zapakujemy nawet na dłuższy wyjazd. Zwróćcie też uwagę na to, mamy do czynienia, nie zapominajmy, z kampervanem, a jednak tej przestrzeni roboczej nie brakuje. Tak samo tutaj mamy bezpośredni dostęp do panelu sterowania ogrzewaniem, co jest moim zdaniem o wiele lepszym rozwiązaniem niż montaż w standardowym miejscu tuż nad bocznym wejściem. Tam po prostu jest to problematyczne. Jeżeli chcemy zmienić temperaturę, musimy wstać z tego łóżka, przejść, zmienić. Tu wystarczy się delikatnie odchylić i mamy dostęp do panelu ogrzewania. Jest to o wiele, wiele prostsze. Jeżeli gotujecie w tym miejscu, to na pewno byście musieli zmierzyć się z nadmiarem chociażby pary wodnej, która się tutaj gromadzi. A zobaczcie, ani po lewej, ani po prawej stronie żadnego okna. Co zrobiono? A zainstalowano tutaj nad moją głową wentylator, automatyczny wentylator firmy Dometic, który uruchamia się samoczynnie i uwaga, zamyka się również samoczynnie w przypadku, kiedy wykryje, że pada deszcz. Także w żadnym wypadku nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek zalaniu tej części pojazdu. Idziemy dalej w głąb. Tutaj mamy blacik, standardowe złącza, tak jak wszędzie. One powinny być wszędzie i powinno ich być jak najwięcej. W końcu mamy XXI wiek, a w dalszym ciągu duzi producenci zapominają o montażu właśnie w kluczowych miejscach pojazdu tych złączy. Szafeczki, szafeczki, schowki. Sami możecie rzucić okiem, jak bardzo one są przestronne. Proszę bardzo. Otwieram nawet dwie. Sami widzicie, że one są z pozoru tylko wąskie, bo jest ich tak naprawdę dużo, że tak jak pokazały testy podobnych kampervanów, które wyszły już spod ręki Jacka Jaskota, widzieliśmy, że bez problemu, słuchajcie, zapakujemy się tutaj nawet na kilkutygodniowy wyjazd. Przechodzimy tutaj, moi drodzy, w tym momencie do salonu i to właśnie tutaj, w tym salonie znajdziemy największą innowacyjność, jeżeli chodzi o nowego kampervana właśnie od firmy Affinity, od Jacka Jaskota, bo nie zapominajmy, że ten model jest dostosowany dla czterech osób, zarówno do spania, jak i do jazdy. Dwie osoby doskonale wiecie, gdzie mogą się położyć z tyłu na łóżku francuskim. Co z tym miejscem? No właśnie.
Jeżeli macie dzieci, to na pewno znacie ten problem, że tutaj montujemy foteliki dziecięce i wtedy co zrobić ze stolikiem? Moi drodzy, do niedawna jeszcze o tym nie wiedziałem, teraz już wiem, że jest to naprawdę duży problem. Tutaj rozwiązano to w bardzo łatwy sposób. Już Wam pokazuję, gdzie schować właśnie ten stolik, bo zazwyczaj w kampervanach do tej pory nie było na niego miejsca. Jak sami widzicie, tutaj właśnie w tym miejscu zaprojektowano specjalny schowek na stolik i dzięki temu każda osoba, która siedzi właśnie na tej kanapie, bez problemu po pierwsze się tu zmieści, po drugie ma miejsce na nogi, po trzecie bez problemu zamontuje tutaj fotelik dziecięcy. Ta kanapa jest wspólna, co jest dosyć innym, ciekawym rozwiązaniem, bo pamiętacie, że w Globe-Travelerze wymyślono, że mamy tutaj dwa osobne miejsca, ale wbrew pozorom przestrzeni jest naprawdę dużo. Poza tym te specjalne tutaj z boku boczki chronią nas przed tym, żebyśmy się zbytnio nie wysuwali z tych siedzeń, więc tutaj bez problemu się zmieścimy. Co mnie poinformowano, również tutaj w tym miejscu w odcinku lędźwiowym wkrótce pojawią się dodatkowe poduszki, żeby jeszcze bardziej zwiększyć komfort użytkowania. Ale w dalszym ciągu przecież nie wiemy, jak stworzyć z tego miejsca łóżko. Już Wam pokazuję. Jeżeli byliście przekonani, że w kampervanach nie da się wymyślić nic nowego, to patrzcie, jak rozwiązano dodatkowe spanie dla dwóch osób. Marcinie, jeżeli mógłbym Cię prosić o pomoc, sami zobaczcie, jak to wygląda. Wystarczy kilka prostych ruchów ręką i tworzymy nagle co? Dwa osobne, moi drodzy, miejsca do spania o długości bardzo, bardzo zadowalającej. Zwróćcie uwagę, że zadbano chociażby o takie szczegóły jak tutaj. Pod głową mamy delikatny tutaj podniesione, tak samo tutaj na długość na pewno wystarczy tej przestrzeni, tak samo wystarczy przestrzeni zarówno tutaj dla śpiącego u góry, jak i śpiącego na dole nad głową. Tej przestrzeni na pewno nie zabraknie, co jest dosyć spektakularnym wynikiem, jeżeli chodzi właśnie o kampervany. W ten sposób właśnie stworzyliśmy miejsce tak naprawdę dla czterech osób. Tu jedna, tu druga, tu trzecia i tu czwarta. Teoretycznie te dwa miejsca przeznaczone są dla małych naszych towarzyszy podróży, ale przecież bez problemu tutaj wyśpi się osoba nawet o wzroście i gabarytach takich jak ja. Jestem pod dużym wrażeniem. Ta właśnie tutaj konstrukcja, ta metalowa konstrukcja waży najwięcej i nawet jeżeli ona jest tutaj zrobiona z bardzo mocnych materiałów, no bo w końcu musi wytrzymać odpowiednie obciążenie, to w dalszym ciągu mamy tu właśnie do czynienia z wagą na poziomie zaledwie 3 ton i 50 kg w stanie gotowym do jazdy.
Teraz przejdźmy do osoby, która tak naprawdę zaprojektowała cały ten pojazd, stworzyła go i jest twarzą tej marki, bo nie omieszkam opowiedzieć o tym kamperze wyłącznie sam. Musimy spotkać się z Jackiem Jaskotem. Po mojej lewicy Jacek Jaskot, twórca tego pięknego kampera, którego przed chwilą Wam pokazaliśmy. Witaj, Jacku, dzień dobry.
No cześć, cześć, witam.
Jacku, co się stało z Twoimi włosami? Zacznijmy od tego.
Postanowiłem zestarzeć się z godnością i wymieniłem szampony. <laughs> Ale
I Twój projekt też dojrzał. Twoje włosy dojrzały i Twój projekt dojrzał.
wydaje mi się, że dojrzewamy razem. Ten projekt dojrzewa przez pół roku, bo mniej więcej od pół roku zająłem się pracą nad tym projektem. No i teraz mamy debiut. Efekty widzicie. Mam nadzieję, że nie rozczarują tych, którzy na ten samochód czekali. Dzisiejszy feedback z rynku no, zdecydowanie potwierdza, że poszliśmy dobrą drogą. No i że jest duża szansa na to, że będziemy tę markę rozwijać.
Powiedz mi, Jacku, czy to jest taka wersja już naprawdę do produkcji, czy jeszcze będą jakieś tutaj delikatne zmiany, coś będziecie modyfikować?
Prawdę powiedziawszy, nie będziemy prawdopodobnie już nic w nim zmieniać, ponieważ jest bardzo dobrze przyjęty, nikt nam nie zwraca uwagi na nic, na rzeczy, które należałoby poprawić, więc generalnie uważamy, że w takiej wersji, w jakiej go tu prezentujemy, będzie produkowany. Właściwie to już tą produkcję żeśmy rozpoczęli, więc właściwie to już jest fakt. No.
Rozmawialiśmy wcześniej, że ten samochód powstał od totalnych podstaw. Wszystko zrobiliście tutaj od początku. Nie chcę tutaj nawiązywać do poprzedniej marki, w której <laughs> pracowałeś, ale tutaj naprawdę zrobiłeś wszystko od nowa.
Poprzedniej marce życzę jak najlepiej, jestem bardzo z nią związany emocjonalnie, natomiast to jest moje nowe dziecko. Tam to dojrzało, to jest na etapie, że tak powiem, początkowym. Natomiast wydaje mi się, że wiele doświadczeń, których nabyłem przez te wiele lat, zaowocowało tym, że ten projekt jest zdecydowanie bardziej dojrzały moim zdaniem. To znaczy ma dużo mniej słabych punktów, jest o wiele bardziej dopracowany również ze względu na technikę, jest dużo lepiej rozłożona waga, ta waga jest dużo niższa w tym samochodzie, no ma dużo zalet według mnie. No i to jest oczywiście efekt jakichś moich przemyśleń, doświadczeń z poprzednich lat. No.
Ja prezentując ten pojazd skierowałem się emocjami, przyznaję bez bicia. Chciałbym Ciebie podpytać o tematy techniczne. Jak się udało uzyskać niższą wagę? Skąd te uwypuklenia na zewnątrz? Opowiedz mi trochę o tych takich właśnie funkcjonalnościach.
Wycięliśmy znaczną część boku z jednej i z drugiej strony, a metal waży. Zamieniliśmy ten metal, budując ściany z plastiku, no ale to jest silny plastik, to jest ABS. W ten sposób to jest jeden z powodów, dla których wagę żeśmy zmniejszyli. Wejdź do środka, zobaczcie, jak mebli jest niewiele, one są tylko po bokach. Ściany i część, i wszystkie fronty w zasadzie zbudowane są z sandwicha. To nie jest sklejka, tylko sandwich, czyli styrodur oklejony z dwóch stron sklejkami.
No walczyliśmy z tą wagą. Waga jest teraz bardzo istotna, ma to wpływ na emisję spalin, te limity są coraz bardziej wyśrubowane, dlatego no to absolutnie był jeden z priorytetów dla nas. Ten samochód jest zdecydowanie lżejszy niż większość na rynku i myślę, że nawet jeden z najlżejszych na pewno w tej chwili. Ale jest oczywiście to duży samochód, więc swoją wagę i tak ma, natomiast porównując do konkurencji na pewno mamy bardzo dobre wyniki. I to był jeden z priorytetów dla nas.
Szukacie dealerów, to wiem. Ostatnie pytanie w takim razie, w jakie rynki celujesz? Ten samy co Globe, czy coś innego?
<laughs> Wiadomo, że Niemcy są najważniejszym rynkiem w Niemczech dla wszystkich producentów samochodów kempingowych, więc my z pewnością też będziemy na tym rynku obecni. No, mówię, dzisiaj jest dzień dla prasy, ale on absolutnie potwierdza, że ten produkt będzie się tu sprzedawał. To znaczy, no, bardzo jestem optymistyczny.
Nawet za taką cenę.
Cena nie jest wyższa niż marki porównywalnej. Jest raczej niższa. Dobrze wyposażony samochód, dobrze wykonany. No, wygląda na to, że nie będziemy mieli problemów ze sprzedażą. No, mówię, no, stał tu dzisiaj rano, przyszliśmy, czekał na nas jeden z większych dealerów niemieckich tylko po to, żeby zamówić pierwsze samochody. Dla mnie trudno sobie wyobrazić lepszy debiut. No.
Może napiszą mi w komentarzach, że zadałem głupie pytanie, ale jestem strasznie ciekawy. Czy będzie taki moment, kiedy odejdziesz na emeryturę i powiesz, że skończyły ci się pomysły i chcesz odpocząć?
Ja już bym poszedł na emeryturę. <laughs> Nawet nie wiesz, ile mnie kosztowało pracy wybudowanie tego samochodu.
No widzę po włosach.
Prace trwały pół roku. Zderzaliśmy się z taką ilością problemów, o których zdążyłem zapomnieć. Nie spodziewałem się, że może to być aż tak ciężkie dla mnie, człowieka, który no, tych samochodów trochę wyprodukował, trochę ich zaprojektował. A i tak zderzyliśmy się z koszmarną ilością problemów i chętnie bym na tą emeryturę poszedł. Ale oczywiście po miesiącu bym wrócił. No wiadomo, że to jest moje życie, moje hobby, że mam świra na tym punkcie. No, zapytaj wszystkich, którzy mnie znają, no to wiadomo, że ja tym żyję, no, to jest moje życie. I pewnie nie szybko jestem w stanie z tego zrezygnować. No, nie będę szybko w stanie zrezygnować.
<laughs> Cóż, ja ci mogę więcej powiedzieć. Powodzenia. Ślicznie dziękuję.
Dzięki, dzięki, dzięki bardzo.